Ja właściwie chciałem zacząć od niekoniecznie mądrego pytania, ale czy rzeczywiście jest tak, jak mówią liderzy ruchu Niepokonani, ruch biznesmenów, których skrzywdziło państwo, że w biznesie no wszyscy się podsłuchują, to wiadoma sprawa, tylko że te taśmy po prostu nie wyciekają zwykle do opinii publicznej, ponieważ są szykowane po to, aby mieć na kogoś jakiegoś rodzaju haka czy słabość. Czy to jest konfabulacja?
Ja nie znam przedsiębiorców, biznesmenów, którzy się podsłuchują. No być może niektórzy się podsłuchują, ale jeśli tak, to na pewno nie robią tego w miejscach publicznych. Natomiast niczego takiego jak afera, tak zwana afera podsłuchowa, nie doświadczyłem w 25 latach, w ciągu 25 lat.
Ale czemu to pan przypisuje?
Ja myślę, że przedsiębiorcy mają bardzo dobry własne rozeznanie rynku, ludzi, ekstrapolują, że tak powiem, różnego rodzaju nawet drobne wydarzenia na to, co może stać się w przyszłości, analizują, wyciągają wnioski, mają swoich ekspertów. Także takie podsłuchiwanie w gruncie rzeczy nie jest specjalnie potrzebne. No ale załóżmy, że zdarzy się ktoś, kto podsłuchuje, no to z pewnością nie będzie tego robił w lokalu publicznym, bo taki głupi nie jest.
Co sądzi pan? No to oczywiście tylko hipoteza, ale że przeciętny polityk jest mniej rozgarnięty od przeciętnego biznesmena?
Kiedy politycy wchodzą do władzy, początkowo są nieśmiali, ostrożni, postępują rozważnie. Natomiast w miarę jedzenia, czyli sprawowania władzy, stają się nonszalanccy, czasami bezmyślni i myślą, że w gruncie rzeczy świat jest pod nimi, oni są nad światem, a nie odwrotnie. W związku z tym tracą kontrolę nad sobą i stąd takie wydarzenia, z jakim mieliśmy do czynienia. No, po prostu one są groteską tak naprawdę, tyle tylko, że bardzo groźną groteską dla państwa, dla świadomości obywateli, zwłaszcza młodego pokolenia, które patrzy na to wszystko i mówi, no trzeba stąd wyjeżdżać, bo to po prostu nie dość, że nie ma za dużo pieniędzy, myślę o pensjach, to i etyka tych, którzy nami rządzą, pozostaje wiele do życzenia.